Widzowie, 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 prosiliście mnie, żebym dzisiaj w Stumble Guys zajął się betą 0.67. Pokazywałem wam już ją i dzisiaj do niej przejdziemy, ale zanim to popatrzcie, wylądowało coś przepotężnego. Mityczne super koło, gdzie jedno zakręcenie to 1650 klejnotów, a 10 to 16 500 i uwaga, pał! Już wam pokazuję to kręcenie, ale wielka prośba, wejdźcie na koniec sklepu w Stumble Guys i wpiszcie kod ABRA, ABRA. Mi to mega pomaga, was to nic nie kosztuje, więc z góry dziękuję i życzę miłego dnia. Robię to! Pewnie jako jedyny na polskim YouTubie. Słuchajcie, 20 tysięcy klejnotów poszło tak o! Wiecie, ile to jest kasy? Będę tego żałował, już tego żałuję, już tego żałuję, ale zobaczymy, ile wróci za to żetonów. Jestem naprawdę przekozacko ciekawy, serio. To, że wyrzucamy tyle pieniędzy w błoto, to jest masakra. Ja to robię po to, żebyście wy nie musieli, bo jeżeli tutaj wszystko będzie duplikatem, to wow! Wow! Naprawdę nigdy więcej tego nie zrobię, naprawdę, nie mogę po prostu wtedy tego zrobić, no bo to jest zbyt dużo pieniędzy, ale uwaga, trzymajcie mocno kciuki, żeby wypadł tutaj skin, którego nie mam. Pytanie, ile tutaj jest takich skinów, których nie posiadam? Chyba dwa, chyba słuchajcie dwa, więc no statystycznie szansa jest, ale chyba jesteśmy bliżej końca tej dziesiątki niż początku, więc mamy trochę w plecy, no popatrzcie, co tu wypada. I to za prawie 20 tysięcy klejnotów, nieźle, naprawdę grubo. O, dobra, dobra, jeżeli to jest skin warty 20 koła gemów, to ja chyba wstaję i wychodzę, wiecie, powiem szczerze, naprawdę, no ale dobra, przynajmniej jeden, którego nie miałem wcześniej, więc... Wariacie, popatrz, co mi się stało, poplamiłem tutaj kawą bluzę, ale ty możesz mieć nowiutką na www.abra.yt, wpadaj i zamawia, bo do każdego zamówienia dokładamy zdjęcie z autografem za 0 zł i w formie gratisu nie jedną, a aż dwie naklejki. Pierwsza linijka w opisie www.abra.yt. Nie mogę już narzekać, ale popatrzcie, patrzcie, ile tu jest duplikatów, 1000, 1500, 1700. No i UFO, Space Billy. No kurde bele, jakby nie popatrzeć, to naprawdę on jest fajny. Nie dałbym za niego 20 koła, ale robi wrażenie. Natomiast popatrzcie, dalej nie mamy Nimbusa, dalej nie mamy Volcano Gaia. Więc teraz znowu wydamy klejnoty na to, żeby zakręcić dziesięciokrotnie, ale kołem żywiołów. Wczoraj udało nam się dostać burzę piaskową, czyli właśnie nowy skin Sandstorm. O, tutaj był po prawej stronie, więc czy dzisiaj dopisze nam szczęście? To ciekawe, naprawdę słuchajcie, ciekawe. Zaraz wejdziemy sobie na betę, więc nie wyłączaj tego filmu, ale zanim to chciałbym właśnie zdobyć nową skórkę. Ten Nimbus, czyli chmura, bardzo mi się podoba, jakby, ej, bez kitu, myślę, że dałbym go w top 5 najładniejszych skinów w całym Stumble Guys. Uwzględniając, że jakaś kapibara pewnie wygra, no bo kto nie kocha kapibary, widzowie. No jedno w lewo i znowu byłaby ta burza piaskowa, a ona dałaby 500 żetonów duplikatu i w ogóle, ty, No i zrobiłbym wtedy konkurs na te żetony. No chyba że chcecie konkurs, możemy zrobić tak, że wybiorę dwie osoby z ników w komentarzach. Możecie w komentarzach napisać swoje niki ze Stumble Guys. Ja wybiorę dwie osoby, którym wręczę po 500 żetonów, czy 500 klejnotów. Pewnie wolicie klejnoty, więc 500 klejnotów możemy ustalić, ale łapka i subik by się tutaj przydały z dzwoneczkiem, a mi by się przydał tutaj skin nowy, czy Volcano, czy właśnie Nimbusa, a jakoś nie mogę go dostać, no. Twórcy Stumble Guys. W tym momencie, w tym odcinku już wydałem 20 koła klejnotów. Weźcie się zlitujcie. No nie, no to jest ich zlitowanie się, to... Dla nich to jest zabawa, słuchajcie. A ja bardzo bym chciał przetestować ten skin. No dobra, jesteśmy na becie. Tutaj, uwaga, dalej mamy koło. Mamy oczywiście też nową mapę, którą pokazywałem 2 dni temu, ale faktycznie zapomniałem, i dzięki, że mi przypomnieliście to w komentarzach, że miałem ją odpalić samemu i wtedy poskakać, tak totalnie popatrzeć właśnie, jaka jest dobra droga tam na metę, dlatego, że to jest mapa wyścigowa. Jakby ktoś nie wiedział, no to w sumie zaraz ją pokażę, to każdy już wtedy ogarnie, wariaciku zwariowany. Pał, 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 wpadaj na www Abrety. Pamiętaj, żeby sobie tutaj taką bluzę obczaić. Ja akurat się bardzo ubrudziłem, nie? Jakby sorry, ale potem ją wypiorę, no nie? Ej, dobra, a dawajcie zrobimy, dopóki nie trafimy kameleona. Zrobimy, słuchajcie, totalnie challenge. Musimy go mieć, no nie? No bo patrzcie, on zmienia, kurde, kolory swoje. Wiemy już, że jedynka nie oddała. To dawajcie, lecimy z dwójką, trójką, czwórką, piątką, szóstką, siódemką, ósemką, dziewiątką i dziesiątką. Myślę, że to jest bardzo dobry pomysł, słuchajcie. Bardzo dobry pomysł, bo ja muszę mieć kameleon. Tak, dokładnie, let's go. Lecimy, słuchajcie. Oj, tutaj był mój styl kameleon. Flow. Jakoś tak miał Palion w tym zielone 3, no nie? Dobrze mówię? Dobrze mówię? Ej, pewnie pomyliłem. <laughs> Nie, chyba dobrze mówię, chyba dobrze mówię. Dobra, lecimy. Dawaj teraz trójeczka. Uuu, on był. Duplikat, wariacie. Pał, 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 to nie jest szybki strzał. Okej, dwa takie same. Świetne koło. Naprawdę fantastyczne koło, że dajecie dwa skiny obok siebie takie same. Nieźle. Naprawdę, słuchajcie, nieźle. No to co, może teraz Kameleon Flow? Nie. <laughs> No okej. Go chyba też mieliśmy. Tak, pamiętam, że go mieliśmy. Okej, trójeczka nie oddała. No to pał, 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 pał! Czwóreczka, widzowie. Lecimy. Może teraz będzie Kameleon Flow. O! Dobre kroki. Zaraz je zaaplikujemy sos i dodamy trochę pikantności. No dobra, ludzik Michelin też bardzo wygrywa. Ja bym mógł nim zagrać, no. Ja mogę nawet nie mieć kameleona, słuchajcie. Ale ludzik Michelin jest naprawdę przepotężnym wariatem, więc rozumiecie, zaraz chyba go weźmiemy i chyba zaraz se zagramy. Nie. <laughs> Naprawdę go mamy znowu? Dobra, pokaż te kroki, pokaż mi te kroki. Bierzemy, słuchajcie, to <laughs> to wygląda jakby on, no nie wiem, dobra, to jest dziwne. Barari, rarara, barari, rarara, no nie no, nie mogę na niego patrzeć. Ale dobra, tak jak mówiłem, słuchajcie, odpalamy w jedną osobę. Construction Climb. I teraz rozłożymy tą mapę na czynniki pierwsze. No dobra, nie wiem, czy na czynniki pierwsze, ale chciałbym przeanalizować, co robić, a czego nie, bo przeszliśmy tą mapkę kilka razy, ale nie skupiłem. <laughs> Co on jest taki mały, serio?
Nie skupiliśmy się na wszystkim, no. Pamiętam na przykład, że właśnie tutaj było całkiem spoko sobie pójść, no nie? To był całkiem dobry start. Jednak nie. Ej, właśnie, a pokaż to było, to faktycznie, potem się chodzi wolno, ej, strasznie wolno. Potem się chodzi tak wolno, jak na Jungle Rollu po błocie chyba, co nie? A da się wskoczyć do śmietnika? Ty, da się wskoczyć normalnie. O kurde, że to nie jest w sumie śmietnik, ale rozumiecie, da się, ej, nieźle. Tak czy inaczej, pamiętam, że ta winda oddawała nawet. Dobra, pokaż, jak bardzo ona oddawała. No właśnie. No tak, czyli tak czy inaczej, ja bym powiedział, że na sam start lepiej mimo wszystko polecieć tutaj. Ewidentnie, słuchajcie, lecisz sobie tutaj tędy, wchodzisz sobie do tego wira i teraz tak, nigdy nam się nie udało, słuchajcie, tego przejść tak, jak powinniśmy, ale spróbujmy teraz, słuchajcie, żeby właśnie te młoty, słuchajcie, nas nie pouderzały. To trzeba by było bardzo dobrze wyczuć, bardzo dobrze wyczuć trzeba by było. I teraz, słuchajcie, no właśnie, no właśnie. No właśnie, powinniśmy teoretycznie wskoczyć tutaj i pójść tamtędy, ale tędy, słuchajcie, mi się jeszcze nie zdarzyło przejść, więc uwaga, zrobimy tak, teraz stanę tutaj i chciałbym wiedzieć, słuchajcie, gdzie mnie to wywali. No dobra, dawaj, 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 gdzie mnie to wywali? No właśnie, wywala mnie to tutaj, okej, okej, spoko, ale czy to jest taki przyspieszacz? Nie powiedziałbym. Czy to jest naprawdę kurczak? Czy to naprawdę jest kurczak? Nieźle. Dobra, a pokaż mi, czy ja mogę na tym stanąć jak szef? Okej, ej, niesamowite, faktycznie to jest kurczak, a na tym se mogę stanąć jak szef? Nie, na tym nie mogę. Tak czy inaczej, mam wrażenie, że te, słuchajcie, wszystkie drogi na skrót wcale nie są jakieś takie zbyt OP. Naprawdę. Patrzcie, cofnę się teraz na sam początek. Czy ja naprawdę mam tutaj checkpointa i nie mogę zejść na dół? Ej, bez beki, dobra, czekajcie, to idę wygrać, jeszcze raz to włączę. Ale zanim to zrobimy, to uwaga, teraz odpala... Tam była czwórka chyba, tak? To piątka, żeby kameleona, słuchajcie, tutaj trafić. Ja nie pamiętam, jaka jest szansa na kameleona, zaraz sobie to sprawdzę. O, Gnomatron, tego też nie mieliśmy, ale ludzik myślał, taki o, jest jednak fajniejszy. Dobra, mamy Bajo Jajo, Broken Easter Egg. Super, szkoda, że Wielkanoc za miesiąc. No ale dobra, no w sumie mniej niż miesiąc. Ale jedźmy, jedźmy, jedźmy. No to też jest duplikat. Dawaj mi tego kameleoniarza Jana. Mój styl kameleon! Flow! Dawaj, no nie tego, to nie jest kameleoniarz Jan. A ja chcę mieć Janiarza Jana. Dokładnie tak. No dawaj, dawaj, dawaj. Ej, w ogóle on jest w tym kurde kole, bo ja go nie widzę, słuchajcie. No dobra, jest w tym kole. <laughs> Jednak w prawo. Dobra, walimy dychę, słuchajcie. Jak nie będzie, tak nie będzie. Kurde, znowu nie sprawdziłem. Znowu nie sprawdziłem, słuchajcie, jakie są szanse na kameleoniarza Jana. No ale dobra, lecimy z tą dyszką. Jak go tutaj nie będzie, to trudno. Ale ludzik myślę też jest godny. Oho, oho, było blisko. A przynajmniej niedaleko. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Po, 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 po! Serio pianki? Kiedy ostatnio jedliście takie pianki? Ja akurat stosunkowo niedawno, chociaż rzadko po coś takiego sięgam. A o, Astral Pegasus, ale jestem ciekaw, czy w ogóle, ej, są osoby na przykład tutaj, które dość często jedzą ten, na przykład takie pianki? Bardzo ciekawe pytanie w sumie, bardzo ciekawe, bo to jest fajna rzecz w sumie. Okej, tak czy inaczej, słuchajcie, przed chwilą była czarna dziura, którą też nie graliśmy, więc ja bym w sumie ją zaraz wziął. Przetestował!
Jestem oazą spokoju, jestem oazą spokoju. Dobra, ten, słuchajcie, czarny dziurowiec naprawdę zaraz będzie testowany, bo coś czuję, że ten kameleoniarz Jan wypadnie. Pał, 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 mój styl kameleon, flow. Dobra, let's go. Ej, nie, to mogę sobie przeklikać w sumie, bo to jeszcze Shellcracker wleciał. Dobra, dawaj go, dawaj go, dawaj go, dawaj. No dobra, ten jest fajny, wiadomo, że jest fajny, co nie? Ale ten gość zmienia swój kolor. No dobra, ej, to wiecie, co teraz spróbuję zrobić? Spróbuję przejść tą mapkę najszybciej, jak tylko potrafię, moim zdaniem najlepszym sposobem. Czyli poleciałbym, słuchajcie, w ten sposób. Patrzcie, poleciałbym sobie totalnie tutaj. Zrobiłbym coś takiego. Teraz bym przeskoczył sobie tutaj. Teraz bym przeskoczył sobie tutaj. I teraz, słuchajcie, bym, uwaga, zrobił tak. Tutaj bym se przeskoczył. Poszedłbym, słuchajcie, ewidentnie na to. Tutaj bym ewidentnie poszedł w tę stronę. Dokładnie bym zrobił tak. I raczej innymi skrótami na razie, słuchajcie, bym nie szedł, powiem wam szczerze, wiecie? Ja bym zrobił coś takiego, że tutaj normalnie przechodzę jak szef. Okej, tu bym sobie tak zrobił. Kurde, chociaż czy to jest najszybsza droga? No nie jestem taki pewny, popatrzcie, w ogóle woda nas zatrzymała, co już jest sporym minusem, ale no nie wiem, czy to jest taka najszybsza droga. O Jezus, no weź tu wskocz! Wskocz! Dobra, okej, poleciałbym w ten sposób, słuchajcie, poleciałbym w ten sposób. Czy to jest najszybsza droga? Ej, totalnie, jak teraz sobie przeanalizowałem mapkę, moim zdaniem tak. No i dobra, sprawdzimy, czy ten skin, który trafiłem na początku tego odcinka za 20 tysięcy klejnotów, to czy on faktycznie dowiezie, czy on odda. Powiem szczerze, tutaj na Laser Dashu, czyli wiecie, no na Block Dashu w wersji laserowej ja się czuję dobrze. Ja lubię tą giereczkę i dodatkowo mam jeszcze tą emotkę, więc w razie co będę w stanie, słuchajcie, tak, no chociaż może trochę unikać tych uderzeń, co? Bo oni będą się tutaj mocno na pewno fokusować. Połowa już nas tutaj odpadła, więc dość szybko powiedziałbym, naprawdę całkiem szybko. Okej, tu sobie stoję jeszcze jak szef. Teraz zrobię sobie coś takiego. O, jo, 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 jo. No to słuchajcie, to już mogłem odpaść w tym momencie. To naprawdę było trochę niebezpieczne. Więc zrobię sobie tak i teraz dawaj, dawaj, dawaj. Niech jeszcze jeden ziomal tutaj odpadnie. To będzie fantastyko. Mamy półfinał. Kto by się spodziewał? Okej, czy ktoś tutaj gra, słuchajcie, tym skinem, co ja? No chyba nie. On też nie jest nowy, to warto zaznaczyć. I zobaczmy, jak pójdzie nam w półfinale, bo jeżeli mamy skin za 20 tysięcy klejnotów, to on musi dodawać skina i nie wierzę. Nie wierzę, że jest inaczej. Myślę, że to naprawdę coś oddaje. No nie, no to jest nie, no wiecie, no <laughs> kurde, no 20 koła no daliśmy. Słuchajcie, twórcom gry, no oni muszą jakoś się zrekompensować, no w jakikolwiek sposób, no błagam. Dobra, zrobimy sobie coś takiego, żeby nikt mnie tutaj nie pouderzał. Tu sobie przeskoczymy. Dwie osoby, słuchajcie, już odpadły, więc całkiem spoko. Okej, ale może jeszcze ktoś by tutaj odpadł, co? Co myślicie? Ja myślę, że to by było całkiem, całkiem zdrowe. Dobra, tutaj sobie przeskoczymy tak, teraz sobie przeskoczymy tutaj. Dobra, zrobimy się tutaj na to, okej, żeby nikt tutaj nie uderzył właśnie jakoś tak chamsko. Okej, spoczko. 6 osób, słuchajcie, już odpadło, więc pięknie. Można powiedzieć, że słuchajcie, bardzo dobrze nam w tym momencie właśnie idzie, a przynajmniej zgodnie, słuchajcie, z planem. Dobra, znowu zrobię sobie coś takiego, żeby dali mi święty spokój. I teraz uwaga, zrobimy sobie tak.
Dobra, teraz zrobimy sobie tutaj ciach. Okej, okej, okej. No i dobra, mamy finał. Teraz tylko, żeby w finale nie odpaść, co nie? Ale przeciwko komu będziemy się mierzyli? Uwaga, uwaga! Emocje sięgają zenitu. Ej, sprawmy tak, żeby nie było tutaj spocuchów, co? Kurde, jakby tutaj był jakiś spocuch, to może udałoby się go zaemotkować? Fajnie by było, wiecie, z kimś na przykład tutaj pograć, tak wiecie, parę minut, nie? I tu nie mówię, że <laughs> minutę 30 sekund, tylko tak wiecie, no z 4 minutki. No bo wiadomo, dobra, to jest spocuch, to jest spocuch, no to już wiemy, że to jest spocuch, więc właśnie, słuchajcie, takiego będziemy tutaj ewentualnie emotkować, a przynajmniej taki jest mój plan, co nie? Znaczy, jeżeli już on będzie nas emotkował cały czas, to wtedy ja będę mu po prostu oddawał, no nie? Bo widzę, że on, no dobra, to jest straszny spocuch, okej. Dobra, to ja bym akurat go tutaj dojeżdżał, wiecie? A przynajmniej bym spróbował, słuchajcie, go tam trochę podojeżdżać. Dobra, oj! Widziałem to, widziałem to, wariacie, widziałem to, dlatego musiałem uciec, no. Okej, jedna osoba tutaj odpadła, więc też całkiem spoczko. Ja zaraz sobie zrobię, o, dobra, przejdźmy sobie tutaj na totalnym lajciku. Dobra, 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 okej, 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 teraz zrobimy sobie coś takiego. Tutaj sobie właśnie przeskoczymy tak, tutaj zrobimy sobie... O Jezus, ale tutaj, ej, tutaj to trochę się poblokowaliśmy naprawdę, tam było przez chwilę niezbyt fajnie. Dobra, okej, okej, okej. Dobra, tutaj lecimy tak, dobrze, to było dobre. To akurat, słuchajcie, całkiem fajnie rozgryźliśmy. Tutaj na razie mi nikt nie wskakuje, nikt mi tutaj nie będzie emotkował, więc mogę sobie pochillować na razie bombę w świętym spokoju. Dobra, tutaj zrobimy tak, okej, trzy osoby odpadły i ta giereczka, już trzeba, słuchajcie, przyznać, że nie trwa najkrócej. Cztery osoby odpadły. Naprawdę fajna giereczka nam się tutaj trafiła, widzę, że, no tak, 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 gość nie odpuszcza, nie? Gość nie odpuszcza. Zostałem sam z nim, właśnie z jakimś spoceńcem, ale nie będziemy go, słuchajcie, teraz emotkować, bo ja bym sam chciał, żeby to trwało jak najdłużej, prawda? No właśnie. Dobra, okej, zrobimy tak. Oj, myślałem, że go tutaj trafię, ale go nie trafiłem. Tak czy inaczej, fajna gierka, słuchajcie. Fajna, fajna, fajna. Nie! Omega! Czy skin oddał? Nie jestem pewien. Ale żeby być z wami fair, to faktycznie obejdźmy teraz całą mapkę, tak mniej więcej, co nie? Żeby obczaić, czy na pewno tak jest, bo tak, można pójść tędy oczywiście, można pójść tędy, no nie? No to tak szliśmy na początku, ale to jest dłuższa droga, nie? Ewidentnie to widać, że słuchajcie, jest dłuższa droga niż to, co na początku zaprezentowałem. Chociaż, kurde, patrzcie, gdzie my w tym momencie jesteśmy. No nie wiem, słuchajcie, która droga jest w takim razie szybsza, bo tak, nie, no chyba tamta, no bo dawno już byśmy tu byli, prawda? Dawno byśmy, słuchajcie, już tutaj byli, więc teraz tak, to jest ciekawe, bo jak już wejdziemy stąd, no nie, już tu jesteśmy. To czy warto, słuchajcie, w ogóle iść tamtędy? Bo można tutaj, słuchajcie, zeskoczyć, potem można zrobić coś takiego, ewidentnie można zrobić coś takiego i tu poczekać, słuchajcie, na to, tylko że no właśnie, to znowu, słuchajcie, jest czekanie. I czy to cię naprawdę urządza? Totalnie nie. Totalnie. Chyba że pójdziesz sobie teraz tędy, teraz byś poszedł sobie tędy i poszedłbyś sobie na windę. No ale to znowu jest kombinowanie, bo to widzicie, jeżeli idealnie się wbijesz czasowo, to tak, ta winda ci pewnie pomoże. Ale w tym czasie, kiedy ty lecisz sobie na windę, to twoi przeciwnicy już dawno są, słuchajcie, wyżej, więc ja nie wiem, czy do końca bym to zarekomendował. Naprawdę, totalnie, słuchajcie, nie jestem przekonany. A jakbyś tutaj sobie poszedł, no nie? No to tutaj też jest ta winda, prawda? Znamy tą windę, wiemy, że tu jest winda, jakby wszystko spoko, wszystko śmiga. Ale ja naprawdę nie jestem przekonany. Ja bym chyba poszedł tą trasą, co na początku pokazywałem, naprawdę. Serio, to jest chyba najszybszy sposób i przede wszystkim najłatwiejszy, bo się po prostu nie wywalisz.